Witajcie, to znowu ja, Poprawny Polak, i witajcie w czwartej części cięć. Witajcie, jestem Poprawny Polak, a oto czwarta część mojej serii Poradniki dla początkujących i tutaj opowiemy sobie o mechanizmach z redstone'u i porównamy wydajność poszczególnych narzędzi. A więc tak, tabelkę dokładną, na ile użyć starczy każdy rodzaj narzędzia, drewniane, kamienne, złote, diamentowe, metalowe jeszcze, zapomniałem zrobić metalowe, to znajdziecie w linku podanym w opisie filmu i to będzie link do Minecraftowej wiki, o której wspomniałem już w ostatnim odcinku. Teraz poczekajcie chwilę. Ok, więc mamy już wszystkie rodzaje narzędzi, kilofów i teraz tak, to jest ruda węgla. Możemy ją wydać każdym rodzajem kilofów, czyli nawet drewnianym. Znaczy, czekajcie chwilę, ustawię je w kolejności od najlepszego do najgorszego. Myślę, że mogą wyglądać tak, albo złoty może być przed stalowym. Zaraz powiem dlaczego. Znaczy, o tym powiem może trochę później, na początku tak. Węgiel można wydobyć każdym kilofem lepszym od drewnianego, znaczy każdym. Byle to kilof, a nie ręka, a więc wydobędźmy go drewnianym. Dalej, żelazo. Nie jestem pewien, czy można drewnianym, zaraz zobaczymy. Nie, drewnianym nie można, bo bardzo długo to trwa, jak widać. Działa dopiero kamiennym, wydobywamy rudę żelaza. Dalej, złoto można wydobyć dopiero, bo to jest ruda złota, można wydobyć dopiero żelaznym kilofem. A teraz to jest lapis lazuli. To jest jedyny barwnik, który się wydobywa z postaci rudy. To jest niebieski barwnik. Można go wydobyć każdym kilofem lepszym od kamiennego lub kamiennym. Oddaje nam on, przepraszam za lagi drobne od Frapsa, oddaje nam on od 6 do 8 kawałków lapis lazuli, a poczekajcie, ja powalczę trochę z lagami. A więc tak, ograniczyłem trochę widoczność, ale dzięki temu przynajmniej szybciej działa. A więc tak, diamenty można wydobywać dopiero żelaznym kilofem, złotym nie można, dopiero żelaznym. Więc jeśli chodzi o jakby jakość ich, jeśli chodzi o wydobywanie materiałów, to żelazny jest wyżej od złotego, bo żelaznym można diamenty wydobyć, a złotym nie, diament zawsze wypada jeden. I to jest ruda redstone'a, czyli czerwonego kamienia, w takim wolnym tłumaczeniu. Można wydobyć tak, lepszym kilofem niż złoty, czyli diamentowy lub żelazny. On przy wydobywaniu świeci, teraz tego nie widać, natomiast w ciemnościach można łatwo rozpoznać redstone przede wszystkim po tym, że się świeci. Daje nam od 4 do 8 kawałków redstone dust, czyli czerwonego proszku. Dobrze, a więc redstone służy tutaj do robienia, generalnie rzecz biorąc, kładzenia czegoś na kształt kabli. On może przesyłać sygnał, coś takiego jak prąd w prawdziwym świecie, impuls albo ciągły sygnał do różnych urządzeń, które mogą być sterowane mechanicznie, nie tylko ręcznie. Więc zajmijmy się zrobieniem potrzebnych rzeczy, znaczy wszystkiego, co można użyć do tworzenia rzeczy, które można połączyć jakoś z redstone'em. Więc najpierw jest płytka naciskowa, drewniana.
To jest przetopiony kamień, to jest taki czysty kamień, jaki możecie spotkać naturalnie, który po wydobyciu zamienia się w cobblestone, czyli coś takiego. Jednakże można odzyskać tą formę czystego kamienia, zwykły stone, tak jest napisany, nazwany po angielsku. Czasem mówią na to clear stone, czysty kamień, i można odzyskać tą formę poprzez przetapianie cobblestone'a, czyli tego takiego rozwalonego kamienia. Z clear stone'a, czyli zwykłego kamienia, ze skały takiej można zrobić przycisk w ten sposób, albo płytkę naciskową. Jest oprócz tego jeszcze dźwignia z cobblestone'a jednego patyka. Jest czerwona pochodnia, którą tworzy się tak i której z pewnością przyda nam się więcej. O. Tak, więc to jest repeater. <clears throat> Przepraszam, zaschło mi w gardle. Tak się go tworzy. Tu trzy kawałki czystego kamienia, z których można też stworzyć kamienne półpłytki. Tutaj po bokach dwie czerwone pochodnie i tu jeden proszek redstone'owy. Mamy repeater. Teraz zajmiemy się omawianiem ich właściwości. Więc tak, wszystko poza czerwonym proszkiem, który służy jako kabel, służy tak naprawdę do wysyłania lub zmieniania sygnału przesyłanego przez ten czerwony proszek. Połóżmy sobie czerwonego proszku trochę, może zrobić zakręty. Teraz tak, jeśli zostanie wysłany z jednego końca sygnał i jeden tak jakby przewód będzie dłuższy niż 15 kratek, to wtedy sygnał zaniknie. Zaraz wam to pokażę. Redstone przestanie się wtedy świecić. Można tu postawić dźwignię na przykład. Ona ma dwa stany, włączony, włączony. Zmienia się to prawym przyciskiem myszy. O, widzicie? Tutaj świeci coraz słabiej, coraz słabiej, coraz słabiej, a tu już w ogóle przestanie świecić i tu już sygnał nie dochodzi. Żeby sygnał przedłużyć, trzeba postawić tu repeatera. Wyłączyć dźwignię. Repeater służy do tego, żeby opóźniać przesyłanie sygnału. Trzeba go postawić w złą stronę. W ten sposób. Nie, w ten. W ten sposób, z tej strony. Chyba tak. I repeater oprócz tego, że może wzmocnić, jakby odnowić sygnał, to może jeszcze opóźnić jak gdyby przekazanie go dalej. Ustawia się prawym przyciskiem, ma cztery ustawienia. Drugie, trzecie, czwarte. Na takim ustawieniu odda sygnał dopiero po pewnym czasie. Zobaczcie to jeszcze raz. Dochodzi do repeatera i dopiero chwilę później przechodzi dalej. Jak działają inne rzeczy do przesyłania energii? Znaczy płytki naciskowe, kamienna i drewniana, różnią się jedną zasadniczą rzeczą. Po pierwsze, obie przekazują sygnał tylko, jeśli na nich chwilowo stoimy i przez bodajże sekundę później. Różnica jest taka, że przyciskiem Q możemy upuścić jakiś przedmiot i na płytkę naciskową drewnianą to zadziała, natomiast na kamienną nie. Żeby się stało, żeby się nacisnęła i aktywowała prąd, musimy na niej stanąć sami. Jakie są jeszcze inne sposoby? Rozwalmy tą płytkę naciskową.
Jest jeszcze przycisk. Po wciśnięciu przesyła przez chwilę sygnał. To sekunda, dwie, nie wiem. Pewnie jest sekunda, jak znam życie. Nie mam zbyt dobrego wyczucia czasu. Więc tak, oprócz tego jest też jeszcze czerwona pochodnia, która po ustawieniu tutaj na przykład, rozwalę tylko tą płytkę naciskową, po ustawieniu tutaj na tym kamieniu przesyła sygnał cały czas. Albo po ustawieniu tutaj. Żeby sygnał zmienić, to znaczy na przykład, żeby się najpierw, czekajcie, nie wiem jak to wytłumaczyć, żeby jak gdy, mimo że tu jest pochodnia, wyłączyć ten sygnał idący tam, a nie tylko go opóźnić za pomocą jakichś repeaterów, trzeba bodajże zrobić tak. Nie, czekajcie chwilę, zaraz. Okej, żeby zmienić sygnał, trzeba zrobić tak. Tu ustawić dowolny blok idący do góry jakiegokolwiek materiału, tu ustawić jedną czerwoną pochodnię, albo tu doprowadzić kabel doprowadzający energię, tu oto postawić inną czerwoną pochodnię, która teraz gaśnie i nie przesyła sygnału. Załóżmy, że to jest dźwignia, która ma zmienne ustawienie, teraz nie przesyła i tu sygnał idzie dalej. Natomiast jeśli przełączymy, to tu się włącza, a tam się wyłącza. To jest bardzo często przydatne. Poczekajcie, zrobię łóżko, się prześpię, wracam, jak będzie jasno.